Witam Was teraz na teście terenowym hulajnogi Techlife X siedem. Ja już troszkę pojeździłem i powiem Wam, że wrażenia są <laughs> niesamowite. Hulajnoga jedzie bardzo płynnie, amortyzatory pracują bardzo dobrze, a hamulce są łatwe do wyczucia. Jazda na tak dużej hulajnodze, która jest długa i ciężka, jest łatwa i nie nastrwarza większych problemów. Jak widzicie, jadę w tej chwili na biegu pierwszym. Kiedy już opanujecie taką jazdę, na manetce możecie włączyć sobie bieg drugi, który da-, daje Wam odrobinę większą moc i lepsze przyspieszenie. Kiedy i do tego się przyzwyczajecie, możecie włączyć bieg trzeci. Wtedy hulajnoga ma naprawdę już fajne przyspieszenie, ale prawdziwa zabawa zaczyna się w trybie włączonego silnika przedniego i wtedy już naprawdę jest wesoło.